Witajcie moi drodzy. Dzisiaj taka trochę matematyczna scenografia, bo chciałem przedstawić Wam bilans dżdżownic, czyli będziemy mierzyć i ważyć. Ostatnio spotkałem się, że sporo osób zastanawia się, jak wygląda dżdżownica kalifornijska, jak jest duża, i stąd pomysł tego filmu. Powiem Wam, że wyłapałem kilka sztuk zupełnie przypadkowo. No i zobaczymy, czy pozwolą się zmierzyć i zważyć, bo to jest też pytanie pojedynczo. Mam tutaj pierwszy okaz. O, wyłączyła nam się maszyna. Mamy. No, jedno deko trzydzieści prawie. Zobaczcie. Czyli to jest jeden z większych okazów. Zerkniemy, jak będzie się prezentowała na skali. Jedna krateczka to pół centymetra. Możecie użyć wyobraźni i próbować ją zmierzyć. Ok. Mam kolejnego osobnika. No, ten jest zero przecinek osiem. Damy go też na skalę. Weźmiemy jeszcze kolejnego. No, oczywiście to, co mam poza ekranem, możecie się domyślić, jest to po prostu kuleczka. Tak zachowują się, jeżeli nie są w swoim środowisku. No tu mamy najmniejszą osobistość z tej całej trójki, sześćdziesiąt. I zerknę jeszcze, czy mam jakiegoś wielkoluda. Nie mam. Ale jest jeszcze jedna.
No, tu jest prawie jednogramowa. Mniej więcej y, takie, nazwijmy dorosłe, czyli te zaobrączkowane z pierścieniem, e, ważą od zero przecinek pięć do półtora grama. Coś nam zostało na wadze. Coś bardzo małego. No ale nie. Myślałem, że to może jakiś kokon przez przypadek. Także zobaczcie. E, tak wygląda, myślę, że młodzież, bo <clears throat> te dżdżownice nie będą miały więcej jak e, pół roku. Jeżeli komuś przydadzą się takie dane, no to super. W przyszłości zrobimy może troszkę większy przekrój przez etapy rozwoju dżdżownicy. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, do zobaczenia.